Hejka, witam Was w nowym roku i chciałbym dzisiaj pogadać na taki temat, czy warto inwestować tyle, ile jest człowiek gotów stracić. Czy faktycznie tak jest, czy może to jest bzdura, a może to jednak złota zasada. A więc może zacznijmy od tego, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem. I gdy człowiek inwestuje, on już akceptuje jakiś poziom ryzyka, większy lub mniejszy. I jak dużo człowiek powinien inwestować? Czy faktycznie powinno się inwestować tą kwotę, którą no, nie boisz się stracić? Jeżeli stracić ją, to nic się nie stanie u ciebie w życiu, nadal będziesz miał pieniędzy i wszystko będzie ok. Bo też zobaczcie, czym jest taka strata, jak ja to nazywam. Póki akcje są na minusie, ale nie są sprzedane, no to ta strata nie jest zaksięgowana jakby, nie jest zrealizowana. Więc to ryzyko ze stratą wiąże się po prostu z tym, że człowiek może przez jakiś dłuższy czas mieć portfel na czerwono, ale to nie oznacza, że on te pieniądze już stracił, bo przecież on jeszcze tego nie sprzedał, tych akcji. Także to zdanie, że warto inwestować tyle, ile jesteś gotów stracić, to ono już jest takie nie do końca ym, poprawne, ponieważ ym, raczej inwestujesz tyle, ile y, jesteś gotów przesiedzieć taki ym, okres na minusie, gdy portfel jest na czerwono, okres y, jakichś gorszych czasów, gdy ceny akcji spadają. To by było bardziej takie poprawne, ja bym powiedział. No bo wiecie, mi to stwierdzenie bardziej mm, pasuje do jakiegoś kasyna, gdzie można powiedzieć, graj taką kwotą, jaką jesteś gotów stracić, a nie do giełdy. No bo jednak giełda to jest rynek finansowy i to jest jakby ogromny biznes, który ma swoje podstawy, ma swoje fundamenty. To nie jest jakaś tam loteria, że ty rzucasz pieniądze i możesz je stracić za pięć minut i więcej nie zobaczysz tych pieniędzy. No tak nie jest. Także teraz, gdy wyjaśniliśmy, czym jest ryzyko, a czym jest strata, też popatrzmy prawdzie w oczy, że no, większość inwestorów inwestują długoterminowo, czyli tam co miesiąc wpłacają pieniądze i jakby akceptują to ryzyko, jak już mówiłem na początku, i tak naprawdę mm, inwestować trzeba tyle pieniędzy, ile no, jesteś gotów przesiedzieć na takim dołku, w takim gorszym okresie. To raczej takie zdanie jest kierowane do początkujących, którzy jeszcze nie mają doświadczenia na giełdzie, nie wiedzą, co kupić, kiedy kupić, kiedy sprzedać, jak podzielić kapitał. To raczej właśnie to stwierdzenie trzeba kierować do takich ludzi niż ogólnie do wszystkich inwestorów.
Także zarządzajcie kapitałem mądrze, inwestujcie, pamiętajcie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. I dzięki Wam za obejrzenie tego filmika. Widzimy się w następnym. Pozdrawiam.